Siema, siemanko, a to ja, Sweet Zuza. A dzisiaj mianowicie lecimy sobie z dwudziestym drugim odcineczkiem z Movie Star Planet. A dzisiaj mianowicie zrobimy sobie dziwny komplet. Jednakże nie na poczku, tylko na nasce, tym moim jakby dodatkowym koncie, ponieważ poczkami zbanowali. Jeżeli nie wierzycie, zostańcie do końca, a na pewno to zobaczycie, ujrzycie i się dowiecie. Po wpisaniu loginu i hasła wyskakuje nam formułka, tutaj tylko tak powiedzmy, żebyście wiedzieli, możesz zalogować się ponownie za zero dni i za szesnaście godzin. Szczerze mówiąc, co ja do cholery zrobiłam? Ja w ogóle nie wiem, co ja zawiniłam temu Movie Star Planet. W ogóle po co jest takie gówno jak tak naprawdę ban, bo tak naprawdę za zgłoszenie, za no kompletnie co, kto, można dostać bana nawet tak naprawdę na więcej. Yy, nawet no na... Po prostu nie da się tego określić. Jestem mega zła, bo ja nic nie zrobiłam, a dostałam bana. No ale już z takim miłym akcentem wchodzimy sobie na nastkę. Okej, więc znajdujemy się już na tym końcu. Wiem, wygląda tak jak ona wygląda, ona tak jak wygląda, ale nie przejmując się wyglądem. Postaramy się w cośkolwiek przebrać. Bez przesady nie oszfundlowałam, można tak to nazwać, tego kontla, kontla, o Boże, konta do pustki, bo tutaj jeszcze są ubrania. Więc spokojnie. Już nie wiem, czy te spodnie, czy te. Dobra, weźmiemy już sobie takie. Bluzki nie mamy, więc szczerze mówiąc nie mam bladego pojęcia, co możemy zrobić. Na razie się tym nie przejmując, założymy sobie takie buciksy. Włoski takie. Dodatek jakiś. Czarne piegi. Aha, są już. Taką torebkę nie. Szczerze mówiąc, widzicie, właśnie się tym najbardziej rozczarowałam, bo myśląc, że ta torebka będzie większa, zakupiłam po prostu gazetkę, a to taki troszkę badziewek. No ale już się tym nie przejmując, nie mamy bluzki, co mnie najbardziej zasmuciło. Więc po prostu założymy sobie sukienkę Dedoli. Weź, w ogóle się nie przebieramy, bo to nie ma sensu. Jestem na tym koncie biedna jak mysz kościelna, no i ja nic akurat z tym nie zrobię. Wybierzemy sobie jakąś inną animację. I taką mordkę. Okej. A mianowicie pozdrawiam Elię trzynaście W na YouTube Sweet Zuza. E, reklamuję się, ponieważ tamta dziewczynka już skasowała swój kanał i ja jestem pierwsza, więc mi to też daje takie korzyści, więc zaczynamy nasz dziwny komplet challenge. W sumie komplet challenge, nie wiem jak to nazwać. No ale okej, jeszcze tutaj odświeżymy status. Przypominam, że mój hashtag to hashtag trzy.
Więc spoko. No spoko, spoko. Okej, właśnie jest nowa moda i ona mi się strasznie podoba i od razu mówię, że po prostu może po prostu będziemy także zakładać, yy, nie będziemy zakładać ciuchów dla V I P, ponieważ chcę to dodać do listy, a z ciuchami dla V I P to będzie bez sensu, no bo po co dodawać coś do listy, czego na pewno nie dostanę. Trzy serduszka muzyka, trzy serduszka to moje drugie życie. Trzy serduszka, kto słucha muzyki. Napiszemy ja słucham muzyki. Szczerze mówiąc, nawet czasami dwadzieścia cztery na dobę umiem słuchać muzyki, oczywiście bez przesady. No więc robimy sobie jakiś komplet. Ja wybiorę oczywiście swój ulubiony kolor włosków. I oczywiście jaki ten komplet będzie miał kolor. Będzie on miał taki pastelowy, różowy. Szczerze mówiąc, osoby, które mm, biorą takie jakby bardziej komplety, znaczy komplety jego. Bluzkę za sto pięćdziesiąt, byleby wejść do motywu, to jest dla mnie po prostu bez sensu. Bo po co brać na przykład coś, co mi się nie podoba kompletnie, byleby po prostu dostać się do motywu. No to moim zdaniem to jest chore na maksa. No ale kto co lubi, no nie? Weźmiemy sobie takie różowe. Buciki bierzemy te, bo ostatnio one także się stały bardzo popularne na Movie Star Planet, ale nie dlatego, ponieważ strasznie mi się one podobają. I na poczku mam ich chyba z pięćset w szafie. Mówicie tak na poczku, na poczku, na poczku. Ale no ogólnie tak, no to jest moje konto i na nim mam więcej życia, można tak to uznać. A to są te takie klamerki, można powiedzieć, to weźmiemy je sobie czarne. Okej. Co my tu możemy jeszcze poszukać? W sumie to już mamy wszystko z tego kompletu, więc już sobie go dodamy. Okej. Ogólnie sprawdzimy, czy mamy coś jeszcze w liście oprócz tego kompletu, bo ciekawa jestem, bo moja siostra nie chwaliła mi się, czy ma coś, czy nie ma. Lista życzeń. Mamy ten komplet, jeszcze jakieś dyski, jakieś dziwne, obleśne włosy, które nigdy mi się nie podobały, jak mam być szczera. Coś tu jeszcze mamy? Pff, nie, oprócz naszego wspaniałego kompleciku. Okej, więc wchodzimy sobie jeszcze tutaj. Mi się właśnie ten motyw, szczerze mówiąc, kojarzy z taką imprezą, co y, właśnie Neon Festival. Jak tutaj piszę, właśnie z tym mi się tą imprezą kojarzy. Oni właśnie chodzili w takich neonowych ubraniach. Właśnie też mieli takie make-upy na twarzach neonowe. Mm, właśnie to była ogólnie takie neonowa im, impreza, jak to tam woła. W sumie się właśnie ostro podoba. Okej.
Ten szalik nie jest dla V I P, a myślałam, że jest. Okej, zakładamy sobie te spodenki. Bierzemy kolor taki, nie. Taki, no, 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 no. O, taki zielony. Szalik też sobie weźmiemy, bo ten szalik jest fajny. Taki właśnie boa. Myślałam, że on jest właśnie taki bardziej e, dla V I P. Ale się okazało, że nie, więc korzystałem sobie z promocji X D D D. Co ten fajny szaliczek, nie ma właśnie, czy taki wziąć, czy tutaj jeszcze biały. Dobra, tam weźmiemy biały, to będzie takie paseczki, można powiedzieć. Teraz szperamy po jakąś bluzkę. Masz tak samo z tymi bluzkami. Ja rozumiem, one są tanie, ale naprawdę, żeby specjalnie wydawać pięćdziesiąt starcoinsów, żeby kupić tą bluzkę i żeby dostać się do motywu, to jest dla mnie co najmniej chore, bo na stówę teraz daję, że po, y, bluzka, bo wiem, Movistar po prostu się nie, ta nie podobała, więc bez sensu to kupowali, moim zdaniem, tak? Więc się nie urażajcie, jeżeli kogoś uraziłam. O, weźmiemy sobie taką sukieneczkę. Też, szczerze mówiąc, podejrzewam, że ona jest dla V I P, więc nawet na nią nie zerkałam, no ale już jak nie jest, to korzystamy. Weźmiemy sobie tutaj biały. Właśnie tutaj weźmiemy jeszcze zielony, żeby nie było tak pusto na tej sukience. Tutaj spróbujemy wziąć biały. Nie, właśnie, wtedy nie będzie widać tego zielone, zielonkawego, nie wiem. Tutaj spróbujemy. Spoko, tutaj może być. Teraz szpyramy po jakąś bluzeczkę. Słuchajcie, jak wybiorę sobie bluzkę, to po prostu wrócę do was, bo mam kompletny po prostu kłopot z wybieraniem bluzki. Oczywiście co znalazłam bluzkę, ale nie, ona jest dla V I P. A po drodze znalazłam takie okularki fajne i buty. Ale oczywiście bluzka dla V I P. Okej, znaleźliśmy jeszcze taki fashion kapeluszyk i szukamy jakiejś bluzki na miejsce po prostu, no bo tamto była dla V I P, to jest nie fair, bo cały komplet nie dla V I P, a ta oczywiście bluzka, tak. Okej, przez jakiś moment będzie z nami uczestniczyła w zakupach Elie trzynaście W, więc pozdrawiam. Okej, ja już powoli kończę, dodajemy nasz wspaniały komplecik z siedmioma rzeczami do listy. I w sumie to już jest koniec naszego dziwny komplet. Mm, bo co ja tu mogę jeszcze w sumie robić w tym kompleciku? To zrobiłam to, co chciałam i oczywiście mój status się nie zmienił, jest on, nagrywam to ja no i tak dalej. Okej, no to ja się z wami żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, nie hejtujcie i oczywiście przeczytajcie opis, bo nie po to go piszę, żeby on po prostu był. I e, po prostu jutro prawdopodobnie, nie od razu z rana, prawda, ale prawdopodobnie pojawi się już odcinek na koncie Poczek bez reszek jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Z tego względu, iż no zbanowali mi go tylko na szesnaście godzin, więc jutro powinien termin minąć. I błagam, zgłaszajcie Gosia, użytkowniczkę Gosia dwanaście trzy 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 hajs, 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 ponieważ tak, to było moje konto, ale zgłaszajcie, bo użytkowniczka, nie będę jej imienia wymawiała, bo jest mi wstyd, jak mam być szczera, która dostała ode mnie to konto, po prostu okradła mi poczka, złodziejka jakaś, więc zgłaszajcie ją, po prostu, nie wiem, zgłoście ją za co chcecie, ale błagam, zgłaszajcie ją. Pa!